Witam Was na kolejnej lekcji C plus plus. Dzisiaj będziemy robić kolejne zadanie. Będziemy używać do tego instrukcji jeżeli. Zaraz Wam pokażę, na czym to zadanie ma polegać. Stworzymy oczywiście na początku nowy projekt, czyli Console Application. Wybieramy standardowo, dalej, dalej. Zadanie siódme. Zmieniamy sobie folder na zadanie siódme. I wybierz folder. Dalej. Zakończ. E, mamy tak, napisać program, który będzie wyświetlał e, program dnia pewnego spotkania. Wygląda to następująco. Zaraz Wam tutaj rozpiszę dokładnie, jak to ma wyglądać. Czyli napisz program, który będzie wyświetlać, może nie program, a agendę, może będzie lepsze słowo. E, agendę pewnego spotkania, no pewnego dnia spotkania, może tak. Eee, dzień wygląda następująco. I zobaczcie sobie. Więc tak, ósma jedenasta to będą wykłady. Zaraz, bo mi numlock się wyłączy. Wykłady. dwunasta, trzynasta to będą dyskusje. czternasta będzie obiad. piętnasta, osiemnasta prelekcje. I dziewiętnasta godzina to będzie kolacja. Czyli taki jest program dnia pewnego spotkania, znaczy pewnego dnia. Następnie program ma zadanie pobrać godzinę, czyli tak, program ma pobrać godzinę od użytkownika i wyświetlić informacje o wszystkich punktach dnia, które jeszcze będą, począwszy od danej godziny, od podanej godziny. Czyli już tłumaczę, o co chodzi. Mamy program dnia, który się składa z pięciu, że tak powiem, z pięciu wydarzeń. Pierwsze wydarzenie to są wykłady między ósmą a jedenastą, między dwunastą a trzynastą są dyskusje, później o czternastej mamy obiad, piętnasta osiemnasta jakieś prelekcje, o dziewiętnastej kolacja. Jeżeli będzie dana godzina, na przykład jedenasta, to mamy wyświetlić te wszystkie e, informacje. Natomiast jeżeli będzie godzina czternasta, to mamy tylko wyświetlić obiad, prelekcję, kolację. Jeżeli będzie godzina na przykład siedemnasta, to wyświetlamy tylko e, to. Czyli mniej więcej wiemy, o co chodzi, tak? Czyli na początku musimy e, pobie, podaj godzinę, tak? Czyli musimy poprosić o godzinę.
naszego użytkownika. No i możemy sobie nazwać tak, godzina na przykład. Tutaj sobie na początku daną, daną zmienną deklarujemy. Dobra, mamy godzinę podaną i teraz tak, instrukcję jeżeli możemy użyć tak. Jeżeli godzina jest większa od, większa bądź równa, uwaga, od ósmej lub, i tutaj będzie to wyglądało w ten sposób, tak lub piszemy, lub godzina jest mniejsza bądź równa jedenasta, wtedy cout, czyli wyświetl, no i wyświetla nam to wszystko. Skopiujmy sobie to, żeby tego ręcznie nie przepisywać, tak? O, tylko tutaj musimy na razie w ten sposób to zrobimy. Endline. I tu będziemy mieli program, który będzie się wyświetlał w nowej linii. czternasta, obiad, prelekcja, zamykamy, dziewiętnasta kolacja i średnikujemy, tak? Sprawdźmy, czy to działa. Wpiszmy na przykład ósma jedenaście, to wpiszmy godzinę dziesiątą. Tylko brakuje nam tego. Po każdym, żeby wyświetlił się każdy, każdy program dnia w osobnej linii. Zobaczmy teraz. No i zobaczcie, mamy wszystko w osobnych liniach. Możemy jeszcze na przykład napisać coś takiego, że w tym miejscu program dnia albo dalszy program dnia. Dalszy program dnia to albo dwukropek. I tutaj jeszcze damy koniec linii, żeby nam to jakoś ładnie wyglądało. I przykładowo jedenasta godzina, dalszy program dnia to jest taki. No dobra, mamy, mamy dla danej godziny, ale co dalej? Możemy to zrobić następująco, czyli mamy kolejną godzinę, która jest godziną między dwunastą a trzynastą. Czyli jeżeli jest większe bądź równe dwanaście i mniejszy bądź równe trzynaście, wyświetl dalszy program dnia. Czyli musimy pierwszy, ten pierwszy punkt programu usunąć i program dnia musi się zaczynać od godziny dwunastej do trzynastej. Podobna sytuacja jest w następnym programie dnia, a mianowicie mamy obiad o godzinie czternastej, tylko że musimy troszeczkę go przerobić. Czyli musimy sprawdzić, czy godzina równa się czternaście. Uwaga, tutaj pułapka, którą, na którą często początkujący programiści padają, ale nie tylko początkujący, bo później też się można czasami zapomnieć. Żeby zrobić porównanie, tak, to musimy użyć dwa razy znaku równa się. Inaczej będzie to traktowane jako przypisanie. Ale o tym jeszcze Wam powiem później. E, czyli mamy następny punkt, mamy obiad, kolację, prelekcję i kolację. No i mamy dalej, czyli mamy prelekcję między piętnastą a godziną osiemnastą. Czyli robimy to następująco. Jeżeli jest większe od piętnastej i mniejsze od osiemnastej, wtedy to już usuwamy, to już nie będzie nam potrzebne. I obiad tak samo nie będzie nam potrzebny, zostają tylko prelekcje i kolacje. I ostatni, godzina dziewiętnasta. Skopiujmy sobie tutaj już, gdzie jest tylko jedna godzina konkretna. Zaraz będziemy testować. Czyli jeżeli godzina, i tutaj to będziemy musieli sobie usunąć, to też, o tak. I sprawdzamy sobie. Więc tak, wpisujemy sobie na przykład godzinę dwunastą. Mamy dalszy. Aha, bo jeszcze jest taki problem. Zobaczcie, że wyświetla później znowu dalszy ciąg programu. Z czego to może wynikać? E, może to wynikać z czegoś takiego, że... Sprawdźmy jedną rzecz. Wpiszmy tu na przykład siódmą. Zobaczcie, każda dalej, e, każda e, poleci dalej. Tutaj mamy błąd. Musimy to zapisać w następujący sposób. Dlaczego? Dlaczego tak się wyświetlało? Już Wam tłumaczę. <clears throat> Wyświetlało się tak, dlatego że jeżeli godzina, bo jak było wcześniej, było coś takiego, tak? I oznaczało to, jeżeli godzina jest większa bądź równa ósma lub jest mniejsza bądź równa jedenasta, wyświetl to. I tak wyświetlało, czyli jeden warunek musiał być spełniony, żeby wyświe- było wyświetlanie. No, sprawdźmy teraz. Piszemy sobie godzinę na przykład piątą. Nic się nie dzieje, tak? Bo nie została piąta zaprogramowana. Kolejną mamy godzinę na przykład ósmą. Mamy program dnia dla godziny ósmej. Następnie mamy godzinę dwunastą. Czyli dwunasta, program dnia zaczyna się od dyskusji. Ok. Następnie mamy godzinę piętnastą. I tu mamy prelekcję, tak? I kolację. Ok. I następnie godzina dziewiętnasta. I została nam już tylko kolacja. Możemy oczywiście jeszcze przetestować to do godziny na przykład dwudziestej, ale wtedy się już nic nam nie wyświetli. Możemy to też oczywiście dodatkowo zaprogramować w taki sposób, że jeżeli godzina Na przykład tak. Jeżeli godzina jest większa od dziewiętnastu i lub może tak, o, lub będzie lepsze w tym przypadku, lub godzina jest mniejsza od ósmej, wtedy wyświetl komunikat e, brak programu o tej godzinie. Już to usuniemy. Mhm. I kompilujemy, sprawdzamy. Wpiszmy godzinę ósmą. Dalszy program dnia, zobaczcie, wyskakuje, tak. Eee, o ósmej coś zaczynaliśmy? Zaczynaliśmy, to musimy wcześniej zacząć, o siódmej. Brak programu o tej godzinie, zgadza się. Wpiszmy teraz na przykład dwudziestą pierwszą. Brak programu o tej godzinie. Czyli mamy napisany program, który e, sprawdza nam godzinę i wyświetla nam poszczególny, e, poszczególny program dnia dla danej godziny. Zamykamy tego workspace'a. Otwieramy sobie nowy projekt. Zadanie to będzie ósme. Oczywiście w nowym folderze, żeby to miało ręce i nogi. Zadanie ósme. Wybierz folder. Dalej. I główny pliczek. Co mamy w ósmym? Napisz program, który zmieni numery miesięcy, czyli ich cyfry, na nazwy miesięcy. Program ma pobrać cyfrę od użytkownika, a następnie wyświetlić nazwę miesiąca. Czyli sobie tutaj w komentarzu to wpiszemy. Napisz program, który pobierze, pobierze numer miesiąca i wyświetli informację o nazwie miesiąca. Tutaj poznamy na dzisiejszej lekcji konstrukcję, instrukcję switch. Jest to instrukcja, która pozwala nam na wyświetlenie pewnych informacji, jeżeli dana zmienna ma daną wartość. Zaraz zobaczycie, na czym to polega. Czyli e, możemy sobie zrobić znowu zmienną integer, miesiąc, e, wyświetlić komunikat, mm, podaj numer miesiąca, przykładowo. No i bierzemy, pobieramy sobie te, ten numer miesiąca. I co dalej? Mamy już pobrany numer miesiąca i teraz musimy, jeżeli jest to jedynka, to będzie styczeń, tak? Ma się wyświetlić. Jeżeli będzie dwójka, to luty, trójka, marzec i tak dalej, i tak dalej. Czyli do tego możemy użyć instrukcji switch. Składnia instrukcji switch wygląda następująco.
Zaraz tu mam miesiąc. I mamy to tak, case jeden. I tu możemy na przykład zrobić cout, czyli wyświetl styczeń. I zobaczmy, czy się kompiluje to. Jedynka, styczeń, zobaczcie. Eee, dobra. I tu jeszcze trzeba było zrobić break, czyli przerwa. Luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień. Zmieniamy sobie tutaj tylko, zobaczcie, numerki od jeden do od jeden do dwunastu, dziesięć, jedenaście, dwanaście i lecimy. Styczeń na luty zamieniamy, tutaj na marzec, bo jest trzeci, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, październik, listopad i grudzień. Czyli mamy taki kod, tak? Możemy sobie go tutaj jeszcze na przykład w ten sposób rozdzielić, tu przeenterować, żeby był dla nas bardziej taki, powiedzmy sobie, przejrzysty. Czyli możemy to zrobić w taki sposób, jak Wam pokazuję. Wszystko tak naprawdę jest to, jak chcecie, żeby ten kod wyglądał i czy będziecie go później w przyszłości używać. A pewnie będziecie coś tam sobie zmieniać. Cout, tutaj lecimy. Dobra. W praktyce powinno działać. Sprawdzamy. trzy, marzec, ok. siedem, lipiec, ok. O, już. dwanaście, grudzień, ok. Czyli działa. No dobra, a co się stanie, jak wpiszemy na przykład trzynaście? Pustka. Możemy to zrobić jeszcze taką ciekawą rzecz. Wpisać default. Eee, default chyba dwukropek jest, zaraz zobaczymy. I cout. Eee, zróbmy błędne dane. I do break. Sprawdźmy, czy, czy jest ok. Wpiszmy na przykład czternaście. Błędne. Czyli jak na przykład wpiszę literkę A, też błędne dane. Zobaczcie. Czyli w praktyce, jeżeli wpiszemy jakąkolwiek cyfrę z zakresu od jeden do dwunastu, to wyświetli nam konkretny dzień miesiąca. Natomiast jeżeli wpiszemy jakąś cyfrę inną lub nawet literkę, to wyskoczy nam komunikat o błędach danych.
Jak wygląda konstrukcja, jeszcze opowiem. Switch, tak, czyli zmiana. Tutaj dajemy zmienną, którą będziemy sprawdzać, czyli w tej zmiennej będziemy sprawdzać, co to za cyfra jest w tym przypadku. I tak, case, czyli tu mamy dla pierwszego, dla jedynki wyświetli nam styczeń. Następnie break, czyli przerywa dalsze sprawdzanie tego switcha. Następnie dla dwójki wyświetl luty i przerwij, tak? Czyli on przerywa e, tą instrukcję switch. Także wydaje mi się, że jest program dosyć prosty, zadanie nie było trudne. Trzeba tylko trzeba było poznać e, konstrukcję przede wszystkim tej, tej instrukcji switch. Przydaje się ona szczególnie w, w programowaniu, w programowaniu takim proceduralnym, można powiedzieć. W takim razie to dzisiaj to już wszystko. Zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. W następnym tygodniu, znaczy w następnym odcinku raczej, tak, będziemy mieli do napisania kolejne programy, tak? Czyli też będziemy ćwiczyć instrukcję switch i będziemy przeliczać kursy walut. Także na dzisiaj to wszystko. Dajcie łapkę w górę, jak Wam się filmik podobał. Zasubskrybujcie kanał, będziecie wtedy informowani na bieżąco o nowych filmach i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Do zobaczenia.